Sorry, widzowie, ale włączyło mi się nagrywanie, ale jakby te dwa filmy będziecie mieć w ten sam dzień, więc pewnie nawet tego nie odróżnicie. A tak w ogóle to witajcie w jakby drugiej części tego odcinka, bo mi się wyłączyło przypadkiem nagrywanie. I sorry, ale tak jak mówiłam, no to ten ulcik, jakby on działa tak, że wtedy jak tutaj jest człowiek, to jakby on widzi tylko w zakresie tego ulta, a dalej nie widzi, chyba tak mi się wydaje, że tutaj, że teraz mnie widzi, ale teraz już mnie nie widzi, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, a gadżet co robi? Że inaczej atakuje? Co? Tyfy? Ej, ult też jest inaczej. Co tu się dzieje? Ten gadżet jest jakiś opętany. A taki, tak, ulcik to a to też bije wtedy. No dobra, ej, ale ja się boję tej zadymiarki, widzowie, ogólnie. Jakby to jest ultra, ultra legendarny zadymiarz i on jest ultra dobry, no ale no cóż, no i tak, widzowie, tak jak mówiłem, no to odbierzemy sobie jeszcze te star dropy. W ogóle mam równo 1000 tego. Tutaj macie prawy górny róg, że mam równo 1000 golda. Znaczy nie, równo 1000 gemów, ponad 1000 golda, ponad 1000 punktów mocy i ponad 1000 błyskotek, więc mam wszędzie jakby jakby mam mega dużo wszystkiego, moim zdaniem. Jakby, nie, to ponad 10 tysięcy, przepraszam, widzowie. Ponad 10 tysięcy, jakby gemów mam 1000, a innych rzeczy mam ponad 10 tysięcy, lekki błąd, ale no. No i co, widzowie, możemy w sumie sobie zagrać jedną rundkę, a nie, nie w to o nie, zagrałem w to wydarzenie. No dobra, to widzowie, ten nowy tryb sobie przetestujemy już na innym odcinku, bo jeszcze sobie zrobimy opening, pewnie coś jeszcze sobie zrobimy. No i będziemy powoli kończyć ten film, jakby ten film będzie krótki, bo tamten już też był, ale on trwał chyba tak 5 minut. No sorry, widzowie, że mi się wyłączyło nagrywanie, ale czasem niestety tak jest. Dobra, ja gram tą, jak ona ma? No tą typiarką. Dobra, ja nią dosyć umiem grać, mi się wydaje. Sami widzieliście na moim poprzednim odcinku. Chyba to był poprzedni, nie wiem. Dobra, atakuję go, ją. Pyk, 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 dobrze. O nie, umieram chyba. No i do zobaczenia chyba, widzowie, ogólnie. Pyk, pyk. Dobra, spokojnie, widzowie. Czemu ona nie poszła atakować? Dziwne. Dobra, widzowie, ja ją jeszcze zabiję. Patrzcie na to. Cyk, pyk. Dobrze, zabiłem. Dobra, tego Edgara. O nie. Tarapaty, tarapaty. Nie. Dobra, daj sobie radę tego, Piper. Proszę, ja ci zabiłam jedną osobkę, ty też zabij jedną osobkę. I może ten Dynamike zabił... Nie, ja zabiłem dwie osobki. No dobra, Piper, no i...
<laughs> Mogłem nie ryzykować, kurde. No trudno się mówi. O nie. O nie, tarapaty, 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 tarapaty. Nie, umarłem. No i świetnie, dobra. Ten Dynamike i dobra. Może to wygramy tą rundkę. Czemu ten Dynamike użył ulta? Z kim ja gram? On robi emotkę, że łapkę w dół, że słabo idzie czy coś, że słabi jesteśmy czy coś. Jakby, że wy jesteście, że jakby ja jestem słaby i ta Piperka chyba tak ona oznacza. No nie wiem. Ale jakaś taka dziwna. Jej nienawidzę tej emotki. Co? Widzowie, co ten Dynamike robi? Ja się pytam. Nawet ta Piperka jest chyba lepsza. Pokaż mi tą Piperkę. Nie, no wy to przegracie, no błagam, no. Dobra, Piper, no strzelaj. Nie, nie. Uff, dobrze, no dobra, mamy to. Teraz będzie dobrze, uwierzcie mi, widzowie. Dobra, tak, tak, wiem, że tam Edgar jesteś, wiem, kolego. Dobrze, atak, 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 nie, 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 jak? Dobra, umarł, dobra, widzowie, znowu. Czemu ja ciągle umieram? Nie no, pewnie oni są lepsi, dlatego ja ciągle umieram. Bo ja nie jestem na... Uff, dobra. Ja bym użył ulta w takiej sytuacji, jakbym grał Piperką, bo bym się zestresował raczej. Proszę, proszę. Nie, jak ona to przegra, to... Ona tego nie może przegrać. Tamta ma ulta. A nie, jakby wygrasz to, Piperko. Tak? Mam nadzieję. Nie no, wygra to raczej chyba. Nie, proszę, no wygraj. Nie, ona ma ulta. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, dawaj. Piper, ja bym teraz pewnie wyszedł i bym zrobił dwa strzały i po niej by było. W ogóle one mają tyle samo ulta praktycznie. Znaczy tyle samo HP, jakiego ulta. <laughs> Dobra, widzowie, robi się blisko, a nie, przegrywasz to, Piperko. No kurde. No nie. No nie wytrzymam, tak blisko, a tak daleko. Kurde, no lipa, ale dobra, widzowie. Teraz sobie otworzymy, na co pewnie każdy czekał, 10 randomowych stardropów, bo te mastery się kończą i jest jakieś tam wydarzenie, możecie zobaczyć sobie. No i widzowie, co? Otwieramy, tak kilka pierwszych to totalny speedrun, tutaj raczej nic ciekawego nie... O, epic. Dobra, i teraz, widzowie, robimy nosem. Pyk. Dobra, od razu epic. Widzowie, nos oddaję, pamiętajcie. Epic, epic i epic. Kurde, dobra.
Znowu nosem. Pewnie już nie będzie. No nie będzie, dobra. Dobra. Łokieć, prawy łokieć, widzowie, dobra. 3, 4, pyk. Dobra, teraz nos. Teraz zwyczajnie palcem, a teraz lewy łokieć. Kurde. Myślałem, że takie wszystko. Ej, 500, 500 tych błyskotek, to dużo w miarę. Co teraz tu można zrobić? Dobra, widzowie, mam plan. Klikajcie w ekran za 3, 2, 1. Pyk, dobra, epic. Ej, dobra, widzowie, to oddaję. Klikajcie ekran znowu za 3, 2, 1. Dobra, epic. I znowu za 3, 2, 1. Kurde, dobra. No kurde, epic. Lipa. No i dobra, teraz, widzowie, totalny fart. Nie robimy żadnych tam przepowiedni i tak dalej. To chyba był ostatni, no. Ostatni to jest niestety. No i co my tu jeszcze mamy? Jakieś tam darmowe rzeczy. Przez 7 dni mało. I w ogóle czemu oni robią coś takiego? To jest niefajne mega, bo jakby no to zawsze jakby na plus, ale to takie trochę nudne. No i chyba to tyle. Więc co, widzowie? Ja odbieram Stardropa, a go otwieram oczywiście rzadki, a my widzimy się jutro, jest daily, trzymajcie się, do zobaczenia, wchodźcie do klubu, zostawcie łapkę, suba i nara!